Dzień dobry, besties, jest przed dziewiątą, ja i ciocia wstałyśmy, bo dzisiaj jedziemy do Tarnowa. I czekajcie, muszę tylko zobaczyć, czy włosy mi wyszły. Okej, tego się nie spodziewałam, co to jest? Dobra, może nie będzie tak źle, może wyczeszę je trochę i nie będą takie... A nie no. Nie są najgorsze, coś, coś, coś z tego może będzie, ale nie są takie pokręcone, jakbym chciała, ale dobra. Mam trochę taką spinę czasową, bo miałam się obudzić o siódmej trzydzieści, ale ciocia Aga słyszała mój budzik i mi mówi, nie śpi, jeszcze mamy czas, więc spałam do ósmej dwadzieścia. I teraz się szykuję na szybko, bo myślę, że nie zdążę, a ja chcę się jeszcze wymalować, ubrać i ponagrywać, więc szybciutko idziemy. Ja już się wyszykowałam, babcia mi mówi, że ta koszulka w, tej, w tym topie będzie mi za zimno, ale wyszłam na polu, na pole i nie jest tak zimno. Ostatnio w ogóle nie mogę gadać.
Się zaczęła kropić.
E, no właśnie czuję, ale za chwilę e, rozłożę sobie parasolkę, bo teraz nagrywam dla was, widzicie, jak ja się poświęcam. No i ubrałam sobie kurtkę Nike'a. Miałam ubrać bomberkę, ale zdecydowałam, że bomberka mi do tego outfita nie pasuje.
Tak.
I jakby padało, to będę miała Nike'a, bo ten Nike serio jest fajny i ciepły.
Dobra, na pewno odezwę się później, pa.
Myślę, że cieplejszy niż ta bomberka. Czego właśnie gada z wujkiem. E, I jedziemy do tego Tarnowa, dlatego że ciocia Aga chce sobie wyrobić paszport.
Tak, chcę uciec na Bali od tej przeklętej pogody.
Chce uciec na Bali. Idź do masażystek z Bali. <laughs> Mamy masażystki z Bali, z Dewicy. No i przy okazji pozwiedzamy sobie, pochodzimy sobie, może coś zjemy.
Tak, będzie padało, my będziemy się cieszyć.
Bo jakbyście nie wiedzieli, mój wujek Dominik się urodził w Tarnowie. Więc pozwiedzamy i zobaczymy, co tam jest dobrego do zjedzenia. Może coś kupimy? Może jakiegoś chłopaka poznam, żartuję. Mój kochany czeka na mnie w domu.
Ej, Jod, nie obraj się, nie pozwolę jej.
No właśnie.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn.
Mamy bilety, jedziemy do Tarnowa! Mój pierwszy raz, ja chyba nigdy nie byłam. Słyszysz?
No nie byłaś.
Nie było.
Znaczy byłaś... E...
Tu się prawie ścikałam, jak jechałam w tamtym roku z Julką do Rzeszowa.
Czekajcie, czekajcie, czekaj, Wera. Peron drugi, tak? Główny Przemyśl. Gdzie jest nasz Tarnów kochany?
A to nie nasz?
Dziesiąta czternaście. Tak, to ten.
Catch me if I fall.
Sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like
Jesteśmy już w pociągu. Widzisz, nauczyłam się. Nie mówię już, jesteśmy na pociągu, tylko mówię, jesteśmy w pociągu. Jesteśmy w pociągu. Kilka ludzi właśnie jedzie tutaj do Tarnowa chyba, bo słyszałam. Ale patrzcie, jakie ja mam okno zachmurzone, okropne. Widać?
Zachmurzone.
Zachmu- no, no wygląda, jakby było zachmurzone.
Mogłam wziąć chwilę, bym się wyczyściła.
<laughs> Więc raczej nie ponagrywam żadnych przebitek za okno, chyba że takie rozmazane, ale dobra, będzie. Moje włosy się troszeczkę napuszyły i się pytam cioci, nie masz chyba szczotki do włosów? A ona, że nie. To ja jej mówię, żeby się pytała innych ludzi, czy mają szczotki do włosów. Ale no nie no, dzisiaj rano takie wispy były te moje włosy, ale teraz już mi się już normalnie złożyły i nie są takie fajne. Ale jesteśmy już w Tarnowie. Jezu, tutaj serio jest bardzo ładnie. Przed chwilą przeszliśmy koło takiego...
Takie kamienice, no nie?
Hmm?
Kamienice.
No.
Gdzie Jerry Weber? Kojarzę tą markę.
Ciocia Aga już zaraz coś będzie kupowała.
Nie.
Zadzwoniliśmy do, wuje, do wujka, wujek się cieszy. I właśnie też bym chciała tutaj z wujkiem pojechać, bo wujek pewnie zna więcej miejsca niż ty. Bez obrazy.
No na pewno on się tutaj urodził, wujek w Tarnowie.
No. Więc... O ja, bursztyny! O M G.
Bursztyny będziesz miała za tydzień.
Ty, może tu fake Van Cleefa kupię, bo ostatnio mam około na Van Cleefu i kupiłam sobie fejkowego z Sheina. <laughs> Na wakacje, żebym miała. Gdzie idziemy?
Mnie ta wystawa tak zainteresowała.
O.
Patrz, i bazar. Takie urocze rzeczy tam są.
Ale ja już lubię Tarnów. W Tarnowie ostatnim razem byłam w tamtym roku, ale to było...
A to było sala.
Jechaliśmy do szpitala, kiedy Nadia była w szpitalu, więc raczej e, nie przypomina mi się to dobrze, ale teraz tutaj jest serio tak ładnie i te budynki są takie kolorowe.
No.
Jak, jak nie Podkarpacie? A nie, my nie jesteśmy teraz w Podkarpaciu, co ja gadam? Gdzie my jesteśmy?
Nie, Tarnów to już jest Małopolska.
My jesteśmy w Małopolsce, kochani. Zapraszamy do Małopolski, Pusheen Girl przyjechała. Są kolorowe krówki.
We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black.
Stałam przed chwilą z Oliwią od wujka Dominika, bo widziałam na jej Instagramie, że ona też gdzieś jest. I e, powiedziała mi, że w Tarnowie jesteśmy i powiedziała nam, żebyśmy obczaili taką knajpę, Sofa, jej ulubiona, więc na pewno poszukamy i zobaczymy. Bo też, nie wiem, będziemy...
To są sklepy czasów P R L u. Tak dawniej wyglądały sklepy.
Ja nie wiem, co to są czasy P R L u.
Nie wiesz, ja wiem, ty dużo nie wiesz. Nie wiesz.
Nie, ja jeszcze nie wiem, ja znam irlandzką historię, a nie polską.
A kaseta, a, a kaseta wideo?
A to wiem!
Wiesz?
To wiem!
A wiesz, jak się przewijało ka kasety na ołówku? Nie. Magnetofonowe? A co to jest magnetofon?
Tego nie wiem. Ale tu jest ładnie.
No?
Magnetofon to wiem co to. To co w Scooby-Doo było.
<laughs> No to, to przecież Scooby-Doo oglądałaś, to wiesz. <laughs>
Więc na pewno obczaimy tą knajpę i zobaczymy.
Bo będziemy mieli kilka do wyboru, bo przed chwilą też przeszliśmy przez taką fajną opory smaków czy coś takiego, więc będziemy szukać.
Ale na pewno pójdziemy do Sofa.
Sofa.
Sofa!
Jak Oliwia mówi, że fajna, no to serio musi być fajna.
To idziemy. Tylko musimy ją najpierw znaleźć. Nie, najpierw musimy załatwić sprawę paszportu mojego, bo to jest ważne, bo się chcę na Bali wybrać.
Paszport.
A później będziemy się zastanawiać, co dalej robimy. Na, na rynek cię muszę zabrać.
Właśnie, ja chcę się poszwędać. Ja już kocham Tarnów, tak się tutaj jarałam do mojej prywatnej stories na Snapchacie, że Jezu, ja chcę tu mieszkać, to jest tak fajnie. To jest sto razy lepsze niż Dębica. Już sprawy paszportowe zrobione. Szybciutko poszło, pani była bardzo miła. Do trzydziestu dni Ciocia Aga powinna dostać, tylko że pani powiedziała, że szybciej się dostaje. I ciocia Aga jej mówi, dlatego właśnie, proszę pani, przyjechałam do Tarnowa, a nie do Rzeszowa. Przechodzimy? Tak, tak. Dobra, trzymaj mnie. Nie, nie róbcie tak jak ja, nie nagrywajcie jak przechodzicie, ale muszę, muszę dla was, ja się poświęcam. Idziemy teraz do tej sofy, którą poleciła nam Oliwia i ciocia Aga właśnie jak czekałyśmy, żeby wejść tam do tej pani, to ciocia Aga to sprawdziła na internecie i to jest strasznie instagramowe miejsce. I używamy teraz nawigacji i wyślę za chwilę Oliwii zdjęcie, że dziękujemy. I w ogóle oni mają bajgle, kawę, pizzy tam jakieś mają. Jezu, wrapy.
Wrapy!
Ja.
Uuu!
To jest takie śniadanie?
Wszystko zamówimy!
To jest takie śniadaniowe?
<laughs> Taka śniadaniownia, bufetownia, nie wiem jak to.
No zobaczymy, zobaczymy na menu, co tam będzie, bo my tylko widziałyśmy zdjęcie na internecie. Mam nadzieję, że to będzie przepyszne. Ale jak są bajgle, to na pewno jest przepyszne.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Dostaliśmy jedzenie, ja zamówiłam sobie bajgla mięsnego i ciocia Aga to samo. Jezu, to wygląda zacnie. Ja jeszcze mam ice matcha, a ciocia Aga ma e, mrożoną herbatę brzoskwiniową.
You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good.
Co to jest?
To jest Świt, a dawniej to się nazywało Dom Handlowy.
Gdzie jesteśmy?
Ja tu jak przyjeżdżałam, o, z dwadzieścia parę lat nie byłam tutaj. Wygląda tak samo. Tak samo. Może sklepy się pozmieniały na pewno, a rozbudowa- nic nie jest rozbudowane.
To my place, I feel my heart it race. So catch me if I fall.
Jesteśmy właśnie w takim ala ogródku, który jest normalnie taki uroczy, ma takie słodkie wstążeczki, wstążeczki i takie piękne surfinie. To są surfinie, co nie?
Hej, tak, kochanie.
Tak, ty, telefoniczno.
Telefon, no.
On, ona bardziej się telefon używa niż ja. Ja sobie zamówiłam cappuccino, bo pijam dzisiaj zimną matchę i nie chcę znowu być chora przed morzem, bo jedziemy za tydzień, więc zamówiłam sobie cappuccino, a ciocia sobie zamówiła piwo. Kto lubi piwo? Nie ja. Pociąg mamy o szesnastej zero dwa chyba, tak? szesnasta dziesięć?
Mhm, dwie minuty po czwartej, no.
Coś takiego. Ale Jezu, tutaj jest tak fajnie, serio mi się strasznie spodobało. Wujek przyleci w tym roku?
Tak, po nas zaraz.
A. No to wiesz co, nie, ja zostanę. <laughs> Ty polecisz, wujek przyleci i ra- tak, razem z nim, bo z nim będę się mogła jeszcze bardziej poszwędać.
Jesteś do Tarnowa.
Ale fajnie tutaj jest, ładne są budynki. Tylko że mało sobie zdjęć porobiłam, więc ciocia będzie musiała więcej zdjęć porobić.
No, inna, inna, inna fajnie. Popykać zdjęcia.
No. W ogóle mojego outfitu nie było widać, bo cały czas byłam w tej kurtce, bo zimno było, ale teraz zrobiło się troszeczkę cieplej, więc zdjęłam ją, ale teraz znowu ją e, włożyłam, bo zaczęło wiać.
You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time.
Wracamy już. Czas miło spędzony, prawie tam cały dzień siedzieliśmy. Serio, bardzo mi się podobało. E, następnym razem idziemy do Krakowa. Żartuję, najpierw jedziemy do Władysławowa za tydzień, później znowu do Tarnowa, bo musimy paszport.
Zjeść coś w Sofie.
No właśnie, zjeść coś sobie i po paszport jechać, a później może przejedziemy się do Krakowa.